Trzy strategie radzenia sobie ze stresem dzięki zastosowaniu technik pracy ze swoim umysłem, ze swoją podświadomością. Trzy techniki, dzięki którym opanujesz swoje emocje właśnie przy wykorzystaniu emocji i sposób na to, jak połączyć jedno z drugim. O tym był dzisiejszy live w grupie Skuteczniejsi na Facebooku, więc zapraszam Cię serdecznie, żeby obejrzeć go w całości. Bardzo konkretne wskazówki, bardzo konkretne przykłady, od razu po prostu do wdrożenia. Więc jeżeli masz problem ze stresem, z napięciem, z takimi emocjami też różnymi innymi, które gdzieś tam Tobą szargają, to z pewnością te metody będą dla Ciebie bardzo, bardzo przydatne. Uczestnicy potwierdzili, że tak jest. Co jeszcze? Co jeszcze? No dzisiaj wtorek, więc tak, więc live w, w grupie Skuteczniejsi, więc seria nagrań TikToków, vlogu, nie vlogów, tylko wideo, które tutaj w najbliższych dniach będą się pojawiać, również z konkretnymi wskazówkami na temat pracy ze swoim umysłem i ze swoimi emocjami, w ramach przygotowania oczywiście dla Ciebie wyzwania Przebudzenie Mocy. I ja już się nie mogę doczekać, żeby Cię tam zagościć, ugościć, także zapisz się koniecznie na wyzwanie Przebudzenie Mocy. Poniedziałek, wtorek, środa będziemy się widzieć. piętnastego, szesnastego, siedemnastego kwietnia, codziennie o godzinie dwudziestej, trzy bezpłatne szkolenia o wartości kilku tysięcy złotych, które normalnie, na które <laughs> normalnie trzeba byłoby kupić sobie bilet. Dla Ciebie będą bezpłatnie. Mój prezent z okazji wiosny. Z okazji wiosny mój prezent dla Ciebie. Po co? Po to, żeby Ci pokazać, w jaki sposób możesz zarządzać swoim ciałem, w jaki sposób możesz stworzyć dla siebie rytuały skuteczności, jakie to są w ogóle rytuały, co ze sobą robić, żeby mieć więcej energii, więcej czasu, lepiej się zorganizować, lepiej generalnie zarządzać całym tym swoim systemem, żeby być bardziej produktywnym, produktywną. Praca z umysłem, moc umysłu, budzenie mocy umysłu, czyli praca z podświadomością, praca ze słowami, z językiem, którego używasz, bo język to jest sposób programowania Twojej podświadomości i słowa, które najczęściej wypowiadasz, są tym, co tworzy Twoją rzeczywistość, co tam się zapisuje, co tam warunkuje później cały kolejny łańcuch zdarzeń, który się dzieje, bo słowa, myśli tworzą emocje. Emocje wywołują w nas określone decyzje, te decyzje prowadzą do działań, a działania dają rezultaty. To jest tak zwany P E D R, czyli przekonania właściwie tam w pełnej wersji mamy, przekonania powodują jakieś emocje, ale możemy sobie to uprościć, bo przekonania to jest po prostu zbiór naszych myśli. Więc myśli, emocje, decyzje, działania, rezultaty. Więc żeby zmienić rezultaty w swoim życiu, potrzebujesz zmienić myśli, E, czyli potrzebujesz w odpowiedni sposób komunikować się ze swoją podświadomością i tego właśnie między innymi nauczę Cię w drugim dniu wyzwania, a trzeciego dnia będziemy sobie mówić o czym? O mocy emocji, a, czyli tego paliwa, tego, co jest w stanie Cię absolutnie wznieść na wyżyny albo pogrążyć, w zależności od tego, czemu się poddasz. Możesz oczywiście uczyć się tego, żeby być neutralnym wobec wszystkiego, tylko bardzo często ta neutralność wcale nie polega na neutralności, wcale nie polega na tym, że ty jakby nie przejmujesz się sytuacjami. To bardzo często polega na blokowaniu emocji albo tych, które przychodzą z zewnątrz i to jest jeszcze okej, bo nie potrzebujesz wchłaniać emocji ludzi innych, którzy są wokół ciebie, ale najgorsze jest blokowanie emocji, które są z środka. Nie pozwalanie sobie na to, żeby je w ogóle zaakceptować, odczuć, żeby sobie uświadomić, że one się pojawiają, bo jak sobie nazbierasz taki bagaż, to jest jak taki wielki plecak albo wręcz wór z kamieniami, który cię potem trzyma. I on cię trzyma i on nie pozwala ci się wznosić. On nie pozwala ci korzystać z życia, on nie pozwala ci osiągać tego, co mogłabyś osiągnąć albo mógłbyś osiągnąć, gdyby się tego balastu pozbyć. Więc techniki pracy z, z emocjami, strategie na to, w jaki sposób dzięki emocjom możesz być bardziej produktywna, sposoby na to, żeby te emocje uwalniać. Między innymi o tym będziemy mówić w trzecim dniu wyzwania. Także kupa wiedzy, kupa konkretów. Kupa to takie niedobre słowo. <laughs> Dużo, dużo wiedzy, dużo konkretów a propos mocy słów e, i, i, i tego, co one przekazują. E, Dużo konkretów, dużo strategii, dużo praktyki. To wszystko, o czym będę Ci mówić, to są rzeczy, których ja doświadczam, które przepracowałam, które przerobiłam na sobie. E, To są techniki, z którymi pracuję u swoich klientów, e, osób, które przychodzą do mnie na szkolenia, na kursy, więc wszystko to jest poparte doświadczeniem. Żadne suche teorie. Bardzo wiele z tych rzeczy jest też poparte badaniami, o czym szczerze mówiąc nawet nie wiedziałam, <laughs> dlatego że mm, znaczy nie wiedziałam, nie wiedziałam, bo nigdy nie było mi to potrzebne. Jak ktoś mi mówił o jakiejś technice, która u niego działała, to po prostu wdrażałam, sprawdzałam i działało. Natomiast te wszystkie rzeczy są e, przebadane, po prostu przebadane, sprawdzone przez psychologów na różnych, e, na różnych grupach osób. E, I przygotowując teraz między innymi też to wyzwanie i materiały i cały cykl Umysł czy Emocje, który możesz odsłuchać w grupie Skuteczniejsi na Facebooku, sama aż e, Można powiedzieć, no nie przecieram oczy ze zdziwienia, bo jakby wiadomo, że, że to wszystko psychologia sobie przebadała, natomiast faktycznie nawet na takie proste rzeczy jak dziennik wdzięczności, zapisywanie emocji, wyznaczanie celów, na to są badania. <laughs> Na to wszystko są badania, które potwierdzają, że te metody są skuteczne, więc dla wszystkich niedowiarków i tych, którzy potrzebują mieć coś, co naprawdę, naprawdę działa i to zbadali naukowcy, jest. Jest. Także dołącz do wyzwania Przebudzenie Mocy, wpisz w komentarzu Przebudzenie Mocy, żeby otrzymać ode mnie link, albo skocz do bio, skocz do opisu, tam również są linki do tego, żeby się zapisać, żeby obejrzeć choćby nagranie live w grupie Skuteczniejsi i skorzystać, skorzystać z tego, co tutaj bezpłatnie dla Ciebie przygotowuję. Tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę Ci wspaniałego wieczoru albo dnia, w zależności od tego, kiedy mnie wysłuchasz, i do zobaczenia na wyzwaniu. Niech moc będzie z Tobą.